Witam w kolejnym odcinku z samochodu policyjnego. Za mój poprzedni wybryk zostałem schwytany przez ochronę, zostałem przekazany w ręce Straży Miejskiej, a następnie Policji Kieleckiej. Jest mi koszmarnie wstyd za to, co zrobiłem, ale pan władza chyba na chwilę sobie poszedł, chyba coś spisuje w tym momencie, więc mam chwileczkę na wykonanie testu kombuczy Original. Jest to kolejny odcinek Kwaśnych Rzeczy, piąty. No cóż, sprawdźmy, jak to smakuje. Jest to napój fermentowany, a fermentacja oczywiście często skutkuje kwaśnym, charakterystycznym aromatem oraz smakiem. Sprawdźmy, jak to smakuje. Powąchajmy najpierw. Pachnie chlebowo. Bardzo dobre, przepyszne, takie trochę jabłkowe. Trochę jak zielona herbata albo jakaś matcha. Ale nie jest to prawie w ogóle kwaśne. Sprawdźmy, czy jest tutaj coś kwaśnego w składzie. Probiotyczka kultura Bacillus coagulans 10 milion. Nie widzę tutaj żadnych informacji o niczym kwaśnym. A to powinno być kwaśne, bo to są kwaśne rzeczy. A ja lubię kwaśne rzeczy. Kurczę. Nie wiem, co ja teraz zrobię. Bo to miały być kwaśne rzeczy, a nie smaczne rzeczy. Zapowiadam Wam następną serię Smaczne Rzeczy. Będą także obrzydliwe rzeczy. Zobaczymy jeszcze, kiedy to się wydarzy, ale jest plan, są plany, mam wiele różnych planów. Nie chcę Was tutaj informować o tym jeszcze, jakie są dokładnie, ale subskrybujcie i odświeżajcie nasz kanał. O kurwa.